Chiny zatwierdziły budowę największej na świecie zapory wodnej na rzece Yarlung Tsangpo, Brahmaputra, na Wyżynie Tybetańskiej. Projekt ten przewiduje budowę hydroelektrowni zdolnej do produkcji 300 miliardów kilowatogodzin energii elektrycznej rocznie, co trzykrotnie przewyższa moc tamy Trzech Przełomów, obecnie największej zapory na świecie. Warto przypomnieć, że tama Trzech Przełomów spowodowała minimalne zmiany w osi obrotu Ziemi, co teoretycznie wpłynęło na mikrozmiany w czasie trwania doby o kilka mikrosekund. Koszt inwestycji ma przekroczyć 35 miliardów dolarów, a jej realizacja ma odegrać kluczową rolę w osiągnięciu przez Chiny celów neutralności węglowej oraz ograniczenia emisji dwutlenku węgla. Projekt ma również stymulować rozwój przemysłu i tworzyć miejsca pracy w regionie. W przypadku nowej zapory na Yarlung Tsangpo chińskie władze nie podały jeszcze informacji na temat liczby osób, które mogą zostać przesiedlone w związku z realizacją projektu.